Plecy! Goni, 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 goni! No i...
Łuk!
O, bloczkowy.
Bloczkowy.
<laughs> Ej, poddaj się!
Helikopter, helikopter, pa!
I co jest? Stary, gość mnie goni.
Kombinezon do kamuflażu.
Ja p***ole no!
Łe!
Siemano, witam was bardzo, bardzo serdecznie w dziesiątym, jeden, sorry, jedenastym odcinku z Sons of the Forest no Damido. Przywitaj się, siedzi na koparce, standardowy.
Jestem budowlańcem!
<laughs> Idziemy teraz w tym odcinku do M, tego maintenance.
Tego M. Mieliśmy iść w tamtym, ale nam coś nie wyszło.
No właśnie, i zapomniałem mówić w odcinkach, gdzieś poprzedniego odcinka wbijajcie, bo się dzieje ciągle przez te trzy odcinki. Ciągle się działo, ale przez trzy ostatnie się działo mega dużo, więc jak ktoś nie widział, to nie można tego przegapić oczywiście. No i lecimy chyba, nie?
Dobra, Fabian, ja teraz znajdziemy jakiś, yy, jakiś pytajnik, nie idziemy tam do tego teraz.
Tak, tak, bo to jest po prostu załoga jakby, nie?
Znaczy, pójdziemy, bo tam jest fajny lód.
Tak, ale poza odcinkiem może coś.
Ale to później, później.
No i poza odcinkiem można, bo tam widzę, byliśmy już dwa razy, nie? Na odcinku.
Najpierw do, do komentarza idziemy.
Tak, i jak ktoś pytał, jak nie widział odcinka poprzedniego, to ma wbijać, a jak ktoś pytał, co z tyłu jest y, taki jakby patyk, taki pomarańczowy, to Damido oznaczył to patykiem. Tam też coś chyba jest ciekawego. Nie wiem.
No, to surowce.
Ta. Dobra, czekaj, bo stamina.
Ale na razie nie mam kilofa, więc nie mamy jak...
Podejrzewam, będzie z tej gry jeszcze z pięć odcinków sześć, bo mamy tyle do zwiedzania rzeczy. Po V I P bunkry, po samoloty, helikoptery, wszystko, nie? Więc nie wiem.
I brakuje mu e, pytajnik jakiś, Fabian.
Gdzie?
<gasps> No tutaj.
To golf, to golfowy wózek chyba jest nasz.
Nie, wątpię. Nie, to nie jest wąsowy. Wąsowy. Dobra, nie, idziemy tam.
Jezu, zdecyduj się, człowieku!
No sorry, no. Ej, bo to są dwa jakieś pytania, <laughs> takie mam migające kropki.
Ja nie mogę. Nie wiem, co mi debilami. <laughs> Możemy zobaczyć teraz. W ogóle, bo nie wiem. Pytajnik jakby.
Nie wiem, co to jest.
To nie jest pytajnik, to jest taki jakby X, niech będzie.
Taka jakby kropka pulsująca.
No.
Dobra. A, patrz. Coś tu jest. A, wózki.
Mhm. Czy...
Łe, kurwa!
<laughs> Czyli... <laughs> To była zasadzka!
Łe, kurwa, pomóż!
To była zasadzka!
Come on, man.
To była zasadzka!
Gdzie jest ten skur... Zaraz go strzelę.
No, dalej, dawaj, wsiadaj, wsiadaj. <laughs> Nie, nie zostaw go. Oj.
Nie, kurwa, idę zajebać, kurwa.
Czemu?
No za to, że mnie zabiła prawie.
To była zasadzka, wiedziałem, żeby tu nie iść. Się z dupy wyjawił, dobra, ja wyciągnę jego strzelbę chyba. Czy nie?
Leży.
Pierdolę się.
Dostał jednego heada. Chodź, skupiamy go.
Dostał w nos chyba jak ten. Daj go, tak robimy. Będzie mięso pewnie, nie? O! Gościu, plecy!
Ale mięso.
Głowę jeszcze go trzeba wziąć.
Nie mogę. A ty kurwa. Co? No, co? Co?
No. Ty! Skóra zwierzęca, połącz, czy mogę połączyć? Mogę zbroję zrobić, dwa T i yy, tkanina. I zbroja z tego. Przecież dwa T i tkanina, zrób sobie.
Słyszę. Zaraz.
Plecy! Goni, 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 goni!
Weź go zaraz.
O ty śmieciu. No się chyba po, po mleko schyliłeś chyba.
Czekaj, muszę...
No teraz, teraz, teraz nie, tylko właśnie teraz pokaż no litość. Pal gumę.
Jak się zrobi? A, zbroja i szmata.
Aha. A siatka techniczna była z czego? No nie mam tego.
Ja nie płacę, ale pan płaci. Dobra, dobra, do przodu.
I to jest?
Ej, stój! A, dobra, jedź. Lewo.
Dob- dobrze jadę?
Lewo.
O, widzę już. To się serio ciężko tym jeździ. Nie...
Gdzie ty jedziesz?
No, no maintenance'a.
Czekaj, stój.
<gasps> Czekaj, czekaj, spierdolamy sam stąd na początku. My schowczyc.
Samolot jest, samolot tu jest, kurwa.
Gdzie samolot?
Tu! Mówię ci, kurwa, że do przodu, to nie, jedzie, kurna, w prawo, lewo, góra, dół.
A, rzeczywiście, no nie, nie widziałem. Samolot.
Daj ty.
Aha, walizki. No nie było tych walizek. Możesz już tak zrobić chyba. No bez kitu. Po co mam to otwierać, jak można uderzyć?
Oj, tu się. O, bilet, pa, bilet mam.
Strój! Gdzie bilet? Jest. Cho- Nie, kurwa! <laughs> Dobra, przepraszam widzowie. To Holo Springs, pojebało mi się, przepraszam. Przepraszam was bardzo serdecznie. To się wytnie chyba. A może nie, może tak.
Michael, robi się niebezpiecznie.
Ta, bez kitu. Mało M znaczy poręcznie, nie? E! O kur... Drzewo poszło aż.
Achtungen!
No. Ej! Ej, czerwony, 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 czerwony! Ona ucieka.
Bol się śmiechu.
Eee!
Plecy!
O ty kurwa! O, sorry, <laughs> zajebałem, ty mi też zajebałeś. Siema. No ty kurwa, to uniki robisz? No. Ja myślę. Czekaj, pancerza teraz nie mam już przez to.
Też mam pancerz.
No i ciul. Dobra. O, tego maintenance'a w końcu nie wytrzymam zaraz, widzowie.
Jesteśmy.
Zabiją, <laughs> zabiją, zabiją.
O kurwa, ale wiek!
Zabiją, zabiją. Ja nie patrzę się, stary.
Kurwa, jakie to wie!
Ja nie mogę, zostanę bana i tu jest zaraz przez to, ta gra zaraz nie...
Ej, bo umrę! Pomóż mi!
<laughs> Ja cię boi coś, człowieku, ja, ja mi to na tą dupę, nie?
No pomóż mi, bo umrę!
<laughs> Zabijesz ją?
No umrę!
Zaraz ja do krzesła idę. Ja, tam jest.
Umarłem, dziękuję, kurwa. Nie wiem, no.
O stary. Biegnie. Ta. Za, weź ją zabij. Zabij ją, ja zaraz zabiję. Tam z tyłu jest, zabij ją.
Jak ja mam go kurwa, jak ja mam zabić, jak ja nie mam H P z debilu.
<laughs> Weź ich zabij, błagam cię.
Pierdolę, dobra.
Błagam, no Jezus, jakie ta gra jest roz... No wiedziałem, żeby to nie grać jednak.
Gdzie to jest? Pali się.
A, łopata chyba, czy nie?
No tylko gdzie?
Ta, tu.
Gdzie to kopać?
Pode mną.
Gdzie? Tobą to ty wiesz, co możesz zrobić dla siebie.
Zesrać się.
No tu?
Zupa, obiad!
Kopaj.
Dostałem prawie bana, nie? Przez to nie wytrzymam zaraz tą grą. No to jest taki ten bunkier B chyba, po prostu.
A few moments later.
Dobra.
Otwieraj to.
Maintenance B. Jest! No otwieraj, to się patrzy na ten napis! Przeczytałem dawno to. Odsuń się. No! Aha. Dobra.
Pis...
<gasps> Nie! Nie! Tam coś jest złego! No i zdycham. Sta, nie, nie klikam nic, nie klikam nic! A my tu chyba byliśmy. Czy, czy podobne to jest?
Nie. Inny Mentais. Byliśmy w A.
Na pewno? To było...
Łe, kurwa, kliknij se L.
O. Fajnie, fajny skrót. No.
Podobne to.
My tu nie byliśmy?
Nie.
Podobne, me... nie, podobne. Co to jest? Konserwacyjny C na laptopie. Tłumik kolejny.
Czyli mamy A, A, B, C.
Ej, po, mogę do strzelby tłumik założyć? <laughs> Aha, fajnie. Że nie ma, mam kolejny tłumik i nic nie zrobię z nim. W sensie po kolei ich poszliśmy, ale ciul. To po prostu na zapas jest.
Kolei. A, B, C.
No ale w sensie ten tłumik wcześniej, nie wiem. No i...
Łuk!
O, bloczkowy.
Bloczkowy.
Dobra, widzimy tyle i tam już jesteśmy bogaci, nie?
Fabian, Fabian, Fabian. Chodź tu.
Co?
A tego chyba coś utopiło. Utopił się pierdolony.
Nie byliśmy tu, bo woda tu jest. A nie było wody. Poznaję. O.
Łe,
Co to tak?
Sorry, żaba się wezwała.
Powiedziała, tak, tu coś jest więcej. Nie, chyba nie ma, nie?
Nie ma.
No fajny bunkier. Jezus Maria, denerwuję te granie powoli. Specjalnie tu przychodzimy i tylko jakiś kurde...
No ale mamy, masz kurwa do C.
Czemu ja pi...
Co?
Napiłem się wódki, <laughs> chyba. Chyba mi zabrało.
Do wódki się napił.
Dobra, dawaj.
I my idziemy do C. Tak?
No, w tym odcinku to zrobimy, bo krótki, dwanaście minut ma. jedenaście o dwanaście, no.
Będzie miał czterdzieści osiem. Isiu po drabinie do góry. Hop, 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 hop.
To mogę to odcinek zobaczę szybko tutaj. W dysku.
Ciekawe, jakim dysku?
Yy, wideo. Yy, dziesiąty, czyli ta jedenasty, okej. Nagrywamy. To...
Ej, k***a, źle. M! Jak Menel. Idziemy tak. Bunkier mieszkalny i z tego bunkru mieszkalnego idziemy do M.
A gdzie, gdzie, jak się nazywa się bunkier mieszkalny?
No to kurwa.
Residential.
No.
A łóżko blisko nas jest chyba.
I z tego łóżka idziemy do tego M, z tego M do tej kurwa jakby flagi, z tego, z tej flagi do V I P u i z tej
Ale flaga to chyba tylko po prostu są te wózki, ale pójdziemy zobaczyć.
A no tak, golf, dobra, no chuj, ci w ryj. Dobra, no to my idziemy, może się zrobić, bo za chwilę będziemy sobie.
No, dokładnie. No, cięcie! To jest zajęcie! Dobra widzowie, jesteśmy, wznawiamy, bo tu jakaś jaskinia była.
Kurwa, ciemno tu mi.
I zobaczymy, <laughs> o co chodzi w tej jaskini.
Dobra, czajnik.
Eee, fajnie. Ale po prostu lód chyba, nie? Czy nie? Ale spoko. O! Czekaj, konserwę wezmę, otworzę, bo nie mogę więcej wziąć już. Dostałem lekki wpierdol przed jaskinią, bo zablokowałem.
Fabian, bo tu jest jakaś lina do góry.
Pierdzielisz.
No chodź.
No idę.
Bo się zesram. Dobra, wchodzę na nią.
Urwa, ła!
Ciemno.
A to jak w Deforeście to wygląda. To nie.
Łe, wyjście jakieś. Pa, wyjście, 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 albo wejście.
Wyjście chyba. To jak wyjście, to zobaczymy, co tam jest i wracamy tędy, wiesz.
No weź to kurwa, pierdol.
No fajnie, ty przeszedł nie mogę. O, zajebiście.
Pa, wyjście, spierdol do środka. Czekam, czekam na sobie.
To niżej. Skoczę czy nie? Nie.
Ja zaskoczyłem.
<laughs> Ile straciłeś?
Nic.
Aha.
No jestem Marek Akrobata, stary. Mogę tu łóżko pierdolnąć.
Tu jak już jestem. O, saszeta.
Co jest?
Saszeta. Koło mnie.
O, faktycznie, dawaj.
O, leki.
Nie mogę, nie mogę łóżka zrobić.
Te mięso nie zgniłe przecież, bo przecież nie mam jak. W ogóle czemu ja mam te G P S? Mam chyba siedem ich, one są różne jakby.
Też miałem ciul.
Jedziemy teraz do tego łóżka. To nawet robię chyba cięcia już.
Tak.
Zobaczcie, jak nam jazda przebiega. O Jezu, pod górkę ty.
Dobrze ciągnie ten Malex.
Oj, yy, alta mi się odpalił na Discordzie.
Też musiał zablurować.
Ale nie! Ja mam przegrywanie gry, nie widać tego.
A, K, G. Łe. Co tam jest, kurwa, widzisz?
Księżyc.
A księżyc na niebie do ciebie. Pa, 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 jedzie, pa, jedzie, jedzie, jedzie.
Malichstoch! Ka, czy kali, znaczy ka... <laughs> Zajebiście no. Chyba nie wiedziemy. To teraz?
Co to?
Dziad, dziadek?
Halo, pomocy!
<laughs> Dobra. Bo dziadek. Oba! Jak tam wejść? Po prostu. Parkier?
Chyba nie, nie wejdziemy, musimy iść dołem jakoś.
Zaraz koło łóżka jesteśmy. Są jakieś dwie jaskinie koło tego, to można zobaczyć potem.
Wiem.
O, woda.
Łe, kurwa, ja się drapię, ja się drapię po głowie, ja spadłem.
<clears throat> Trzeba uważać, trzeba uważać.
Bo...
<laughs> Po czymś innym. A, z włókna i wydrukowaną w trzy D. Fajnie. Odważnie. Wydrukowaną w trzy D. trzy D!
Dobrze, że nie w chatę.
Myślałem, że z łuku dostaniesz w łeb. Poleciał gdzieś.
A ty ch...
<laughs> Na ropę.
Ty ch... na ropę.
Mordeczki, ta gra jest pojebana. <clears throat>
Ciem, kurwa mać, no nic nie widzę, no.
Dobra, zaraz się widzimy. Za to widzę, zobaczcie, będziemy się widzieć.
Kur...
Mordeczki, jesteśmy w jakimś znowu miejscu zapytajniku. Jakiś gościu żył i nagle umarł. No i tu patrzę i znowu jakaś jaskinia. A że jakiś żywy tu był?
O kurwa.
Co?
Chodź.
Czekaj.
Chodź.
Idę.
Łe.
Ej, ja na linię zjeżdżam.
O kurwa.
<gasps> Eee,
Nice.
co to jest?
Ty, co to jest? Gdzie idziemy? Tu chodź.
Jakieś te może. Nie wiem właśnie, jakieś. Mm. Ciekawe. Wiesz ten. Ja czemu mam łuk, żeby wiesz, o co chodzi. Poddać się, jak coś tam jest. O kur...
Ła!
O, jebać tą grę komputerową.
Jo ziebie.
Kasztany jedne.
Kasztany. O, krzyżyk.
Na drogę.
Łe.
<laughs>
Spierdolił na dół.
O Jezus. Ale chyba nie umarłbyś, czy umarłbyś? Umarłbyś.
Nie. Na pewno to zabrało. Łe, wodka.
Projekt.
Pa. Projekt. Yy, zupa.
<laughs> Aha. Ej, ukrzyżowali chłopa. I co to koniec?
No.
Mm, fajna jaskinia. Zacząłem szkieletów chyba.
A przynajmniej mam projekt jakiś nowy.
No. To wbijamy. Już, już bez cięcia, bo tu obok jest ten.
Który wbijają. Dobra, teraz idziemy do tego...
W końcu.
Tego łóżka.
Tak, bo nie wiem, widzę, tyle ta gra po prostu irytuje, bo tyle jest tu itemów do zdobycia, że my się rozpraszamy tym. I chodzimy. Gdzie była ta lina tu? Czy jakaś taka jaskinia taka spoko jakby. Nie wiem. Dobra.
Tu, tu,
Tu kolejny ziomek leży. Znowu G... O! I znowu ten G P S, widzowie, ja nie wiem, naprawdę.
S.
Mamy tyle tego, a zobaczę w ogóle jak to wygląda ten G P S, co zdobyłem. Ten ostatni. Aha, do pytajników po prostu ten jest.
Tak. Dobra, chodź do tego łóżka.
Dobra. Tylko muszę G P S a. Idę.
Alex jest jakiś pewnie, bo tu się mi na niebiesko świeci.
Ta, już nie dalej podchodzimy. Normalnie do tego łóżka.
Zasadzka.
<laughs> Zasadzka, no. To było w tym odcinku? No nie.
Tym nie. Przed nim. Tutaj. Śmieciu! Kurwa, łoś znowuż jest.
<laughs> No, ej, nisko bardzo ta lata. <laughs> Ej, poddaj się!
Helikopter, helikopter, pa!
I co jest? Stary, łoś mnie goni.
Kombinezon do kamuflażu.
Ja pierdolę, no!
Nie, kurwa!
Ty śmieci przez helikopter przeleciał.
Koniec. Kapishi, nie kapishi.
Biesnego ten skórę dałem. Ammo jeszcze tu, dobra.
Ej, kurwa!
Luz mam, nie, luz. Ja nie mogę, z, z helikopter mi zajebał chłop.
Widziałem, no.
Kolejna jaskinia, a nie, to, a to jest ta chyba. Ta potrzebna.
To.
Na szczęście. Zrobię sobie szybko armor, bo przecież...
Ej, a wziąłeś ten? Ten strój do kamuflażu?
Co? Ta? A to jest jako strój, czy jak?
No chyba tak. Tak.
Czy ja zrobię sobie trochę tych tych, bo przecież mam tych kości też.
Pyszna.
No, brakuje mi jednej kości chyba.
O, no gdzie to jest? O, głowa łosia.
Ta, brakuje jednej kości mi. Fajnie. No dostaję, biję jakiś śmieć.
O, ty jebie!
Nie wiem skąd się pojawiają, nie?
Dobra, wziąłem pistolet. Kurde, skończyło się kurwa ci sranie.
Dobra, chodź do tej jaskini i tyle.
Ej, da to jakie są trupy te.
Żywe trupy.
Czekaj, wezmę latarkę jeszcze szybko i wchodzę.
Już się wpierdoliłem.
Ja też się przydam. Dobra. W końcu jesteśmy tu, gdzie mieliśmy być, nie?
Mhm.
Więc dobrze. O kurwa, jaki dziwny klimat. Ej.
E, tu czy tu?
Dziwna jakiś mas.
Okej, dobra, tam.
Lag jakiś.
F.
O. Kojarzę to miejsce chyba.
Góra czy dół?
Okej.
Góra czy dół?
Góra zobaczę.
Okej. Jak coś tu jest, poddaj się, kurwa.
Nie da się.
Poddaj się od razu.
Właśnie.
I dół.
Lepiej broń już weź, mamy ammo w końcu.
Co tu się świeci na czerwono?
Karta. Czekaj, może na odcinku, czy nie? Bo nie mam minut. dwadzieścia cztery, zakończymy na ten sam odcinek, bo to coś grubego się szykuje. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach, zaraz nagramy kolejny z tego.
Patrz na Polsaku!
<laughs> Więc żegnam się z pistoletem. Dziadek.
Cześć!
Siema dziadek!